Właśnie wyruszam na granicę. Zapraszam Was wraz ze mną, drodzy widzowie, na tą ciekawą wyprawę. Zatem paszport w dłoń i ruszamy! I oto dotarłem do punktu startowego. Nie zabrałem ze sobą ani mapy, ani kompasu. Będę starał się iść na azymut, w tamtą stronę, bo przypuszczam, że właśnie tam znajduje się granica, do której dzisiaj postanowiłem się wybrać. Droga będzie ciężka, trudna, będzie wiele przeszkód, może nawet jakieś bagna, zatory, ale wszystko spróbuję pokonać. Zatem ruszam w drogę, bo szkoda czasu. I oto przede mną dziki krajobraz. Pustkowia, nieużytki, brzegi bagien. Coraz bliżej. Robi się dosyć trudno. Co to będzie? Muszę znaleźć jakieś wyjście, bo woda zaczęła zagradzać drogę. Spróbuję przejść kawałek, żeby zbadać teren. I cały czas muszę trzymać się wytyczonego kierunku, bo przecież azymut jeszcze nigdy nikogo nie zawiódł. No chyba, żeby zawiódł.
Spróbuję wycofać się z tych bagien i przejść na tereny, gdzie może będzie jakaś przyjaźniejsza droga. O, zdaje się, że coś się wyłania. O, i oto w dali coś się wyłania. To chyba jakieś umocnienia graniczne. Trzeba to będzie dobrze sprawdzić. I oto na mojej drodze napotykam pierwszą zaporę. Dosyć solidna, także raczej tędy nie będzie można przejść. Trzeba będzie znaleźć jakąś inną drogę. Przed nami wygląda na to, że pas jakiejś drogi granicznej, pierwsze oznakowania, pierwsze słupy. Także myślę, że chyba podążamy w dobrym kierunku. Tutaj jakaś fosa, schodki, rów. Gdzie to wszystko prowadzi? Trzeba przyznać, że to dosyć ciekawa sprawa i nawet nieco tajemnicza. I oto jestem pod samymi umocnieniami granicznymi. I proszę, naszym oczom ukazuje się rzeka graniczna. Jest, jest rzeka graniczna. I oto jest słup graniczny. Miejsce, do którego starałem się dotrzeć. Jest granica.
Wycofałem się tak prędko z granicy, ponieważ mam Państwu coś bardzo ważnego do przekazania. Po co tutaj przyszedłem? Dlaczego tutaj przybyłem? Proszę, posłuchajcie, to bardzo ważne. Zabrałem Was, drodzy widzowie, na granicę po to, abyśmy wspólnie uświadomili sobie, że w naszym życiu istnieją różne granice. Granice, które przekraczać trzeba i granice, których nigdy przekraczać nie wolno. Są granice naszych słabości, trudności, kłopotów, zmagań z przeciwnościami i jak najbardziej te granice musimy pokonywać. Musimy starać się pokonywać nasze słabości, nasze niedoskonałości. Są granice naszej wytrzymałości, kiedy wspinamy się w górach, kiedy biegniemy. Te granice również możemy pokonywać, ale w pewnych granicach rozsądku, gdyż zbyt duży wysiłek czy zbyt duże niebezpieczeństwo mogłoby być dla nas niedobre. Te granice pokonujemy, ale z głową, z rozsądkiem. Są też granice, do których zbliżanie się jest niebezpieczne albo w ogóle niewskazane. Są granice, których nigdy nie wolno przekraczać. To jest na przykład granica wolności drugiego człowieka. Tutaj kończy się nasza wolność, gdzie zaczyna się wolność drugiego człowieka. Nam takiej granicy przekraczać nie wolno. Są też granice na ziemi, różne granice państwowe. Je, aby przekroczyć, musimy mieć pozwolenie, musimy mieć paszport, niekiedy wizę i wtedy przekraczanie tej granicy jest dozwolone. Pomaga nam zwiedzać inne państwa. Niestety niektórzy próbują pokonywać granice nielegalnie, a to już jest niedozwolone, niebezpieczne, szkodliwe i takie rzeczy nie powinny mieć miejsca. W ten sposób granic się nie przekracza. A więc, drodzy Państwo, kiedy w naszym życiu napotykamy granicę, zawsze zastanówmy się, czemu ta granica służy. Czy wolno ją przekraczać? Czy warto ją przekraczać? Czy też nigdy nie wolno jej przekraczać? We wszystkim musi istnieć granica zdrowego rozsądku, a jeśli będziemy o niej pamiętać, wtedy wszystko będzie dobrze.
Szanowni Państwo, a zatem z granicy wracamy. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego vloga i biegnę na kolejną granicę. Jaka? Jeszcze nie wiem, ale z pewnością i ja, i Państwo napotkamy tych granic w naszym życiu wiele. A więc do zobaczenia, wszystkiego dobrego, do widzenia!